Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Military Hiking. Dzisiaj znów podróżuję, zwiedzamy Międzyrzecki rejon umocniony z Przemkiem, którego już dobrze pewnie znacie.
Cześć.
I tak jak obiecałem, 743 opuszczamy. To był poprzedni odcinek i udajemy się dzisiaj do 741, które prawdopodobnie miały być połączone tunelem podziemnym. A wy pamiętajcie o subskrypcji kanału, intro, usiądźcie wygodnie, zaczynamy. Moi drodzy, właśnie udajemy się na 741 Panzerwerk, czyli znajdujemy się mniej więcej w centrum Międzyrzeckiego rejonu umocnionego. Tak jak zawsze ja, no nie wiem, jakiegoś mam takie albo szczęście, albo takiego pecha, bardzo często wybieram taką właśnie, Przemku, porę roku.
Są krzaki.
Tak, i wszyscy mówią, nie, no latem się nie chodzi. A ja mówię, jak się nie chodzi, chodzi się. No i teraz jest masakra, bo po pas mamy jakąś pokrzywę. Musimy dobrze popatrzeć na mapę, gdzie on jest dokładnie, ale wydaje mi się, że trzeba cały czas prosto i on będzie jakoś w lewo, no.
I odbić w lewo.
Ale zaraz wam pokażę, z czym my się tutaj musimy zmagać. Szłem tą ścieżką, no jakiś czas temu. No to była normalna ścieżka, samochodem by tu przejechał, no dzisiaj to raczej nie. On jest dosyć mocno schowany z tego, co pamiętam. Myślisz, że to to? No. A nie ma takiego praktycznie obiektu, co by jakiejś ścieżki nie było do niego.
No, to bym nie wiedział, nie?
Nie, no to akurat obiekt 741 nie jest obiektem tajnym jakimś gigantycznie, tak więc jest odwiedzany na pewno. Ale jedno co pamiętam, jeżeli chodzi o ten obiekt, to on zawsze był bardzo dobrze, nazwijmy to, zamaskowany. Tak, już tutaj jest. Po prawej już widzę.
O, aha, ja tylko to zobaczyłem, ale...
Nie, tu po prawej. I nawet chyba, nie wiem, czy nie powinniśmy tutaj iść, wiesz?
Tędy, nie?
Chyba że tutaj, o. On jest też dużym obiektem.
Tutaj drabinka chyba do ewakuacyjnego wyjścia.
Tak, tak, to jest jakaś drabinka. Ale tutaj to pominiemy. Tu jest jakieś dzikie wejście, tu. A wy tego nie widzicie, a ja widzę. Ale my spróbujemy z tego, co pamiętam, tutaj. Normalnie po ludzku tędy.
Te obiekty też. Ja je lubię na przykład zwiedzać różnymi porami, nie? Latem wyglądają jakoś, jesienią, zimą inaczej. Tutaj bardzo dużo osób ma zdjęcie zrobione. Śmierć wrogom ojczyzny. I jest dużo takich zdjęć, które są robione na tle tego. I wtedy od razu wiadomo, jaki to jest obiekt. Ale te malowanie zielone to chyba jeszcze oryginalne jest. Myślę, oryginalne mi się wydaje. No właśnie, tu mamy wysadzone te wejście. Dobra, wyciągnę sobie latarkę i sobie popatrzymy. A my będziemy wchodzić tamtędy. I tu mamy tak, no tu mamy takie, nazwijmy to normalne wejście z zapadnią, ale ten... No, ale tutaj... O, jedno co jest fajne tutaj, to ta zapadnia nie jest super zabrudzona i warto wejść, zobaczyć, jak bardzo ona była głęboka. No ze 4 metry będzie pi razy oko. Bo bardzo często jest, ona jest taka, no, że prawie by można było po nie wejść.
No zobacz, że czas.
Dobra, tędy się nie da, a da się tędy. A tu już takie, ktoś to odkopał i już tak zostało. A wy, moi drodzy, pamiętajcie o bezpieczeństwie w takich oto miejscach, ponieważ my to tak pokazujemy, że to jest taka zabawa, jest fajnie, jest miło. Do czasu, kiedy się komuś coś stanie, tak więc wchodzisz tutaj na własną odpowiedzialność. Jest chłodno. Czekaj.
A to co jest? Wejście było tylko zamurowane, tak?
Tak, a my, moi drodzy, weszliśmy tędy. Prawdziwym takim, jak to powiedzieć, no prawdziwym wyjściem ewakuacyjnym, na pewno nie wejściem. Tutaj były w tych gniazdach jeszcze cegły. No dzisiaj tak służy za wejście tak na pewno, za wejście i wyjście. A tutaj było jakieś dojście do kopuły zapewne, albo do czegoś, to by trzeba było na planach zobaczyć. No i to kiedyś ktoś zamurował, ale suporeksem, czyli nie trzeba gigantycznej siły, żeby to wywalić. W każdym bądź razie Polak zawsze jest mądrzejszy i kreatywny i na pewno Polak to cwaniak.
Kreatywny.
Tutaj zamurowali, to sobie sprawdził na mapie i odkopał to. Tak więc widzicie, nie ma sensu kratować. Znowu duża wilgoć, to można na pewno stwierdzić, ale nie ma takiego syfu na ścianach, to jest fajne. I dużo też tej oryginalnej farby jeszcze jest, nie? Ona jest taka mokra trochę, ale jest.
No nie robię takich brudnych sprayów.
Nie, no nie jest osprejowane, no nie jest osprejowane. Jeszcze jakieś tam resztki rur się tutaj zachowały. Tu mamy, tu były chyba wieszaki do pryczy.
No.
By się zgadzało, bo to był zawsze taki płaskownik i takie haczyki miał, tak mi się wydaje. Albo coś innego. Czasami to się dziwię tego, że dla mnie jest to obiekt taki mocno odwiedzany, a akurat nie jest tak super zabrudzony i pomalowany. A co niektóre obiekty są gdzieś na uboczach i są bardzo mocno zdewastowane. Zobaczcie, to są praktycznie niepomazane w ogóle ściany, nie?
I rury nie pogryzione.
No nie, no właśnie to... Tu największą jakąś taką, nazwijmy to, no, ząb czasu, to jest natura, no, woda, rdza i tak dalej. Tu się robi ciekawiej, ale może po kolei. Tu mamy takie pomieszczonko, rury już powykręcane, ale końcóweczki. Zobaczcie, tutaj wszędzie, gdzie był jakiś włącznik, jest deseczka. No to nie były czasy jeszcze kołków rozporowych i tak dalej. Trzeba było deskę przybić, żeby no, zabetonować, żeby później można było do niej coś doczepić.
I zabetonować.
Tu sobie pójdziemy.
Tu jest zabetonowane schody, prawda?
Tak, i tu jest, tam możemy później pójść, ale to od góry, bo my od razu weszliśmy na kondygnację jakby no drugą, tak? Pierwsza jest u góry, my ją zwiedzimy sobie od góry, ale to później, jak wyjdziemy z obiektu. No i tutaj też ktoś zadbał o to, żeby tutaj no nie chodzić, bo widzicie, <laughs> tu powinny być no schody i ktoś się całe zamurował. No ale tam nawet nie wiem, dlaczego jest to...
Ale jest gruz zasypany, jest tylko troszkę betonu.
No, ale też nie wiem dlaczego tak, bo i łatwo tutaj się dostać w sumie i tam, ale im chyba wtedy chodziło o to, żeby się nie dostać tutaj do tych kondygnacji dolnych.
Moi drodzy, jest to bardzo podobny obiekt do 743, na jakim byliśmy dość niedawno. Prawdopodobnie wy go widzieliście w poprzednim odcinku na kanale Military Hiking. Czym wyróżnia się obiekt 741, w którym się właśnie znajdujemy? 4 kondygnacje, tak więc jest to prawdopodobnie największy obiekt pod kątem, czy najgłębszy obiekt pod kątem ilości kondygnacji no, do podziemi. No dobra, eksplorujemy nadal. Pomieszczenie, które idzie w taki trójkąt.
No, to jest obok. To jest obok właśnie.
Słucham? No, dziwne, dziwne takie. Nie mam tutaj, nie będę się popisywał. Trzeba, bardzo łatwo znaleźć sobie na internecie schematy tych obiektów i można sobie poczytać każde pomieszczenie, do czego służyło. A tu mamy zamurówkę. Jak widać, już ktoś ją rozkuł. Tam było chyba wyjście, tam jest piasek, więc tam było wyjście prawdopodobnie ewakuacyjne. Według mnie ten obiekt został cały zabezpieczony.
No.
Każde, że tak powiem, no, każde takie wejście, otwór, to chyba było wyjście ewakuacyjne albo dojście znowu do jakiejś kopuły czy tam czegoś. I wszystkie te otwory zostały zamurowane. Tak jak tam, no nie wchodzić, tak więc akurat tutaj ktoś rozkuł z ciekawości.
Żeby nie wchodzić.
Tak naprawdę nie ma sensu tego rozkuwać, bo wystarczyłoby wziąć schemat i zobaczyć, co jest z tyłu.
I zobaczyć.
No tutaj cudów nie ma niestety.
Skarbów też.
No nie, to ja bym się tego nie doszukiwał, nie? Tutaj. Są lepsze miejsca, że właśnie widzimy je na schematach, a ich w rzeczywistości nie ma i to jest ciekawe. Ja mam wrażenie, że ten obiekt był wtórnie malowany. Albo druga teoria, co się zdarza, że on jeszcze nie miał naniesionych napisów eksploatacyjnych, bo się nigdzie nic nie uchowało, a przecież Niemcy lubią Ordnung i nad każdym takim czymś musi być jakiś napis, bo by nie trafił do swojego pokoju, nie?
No. Więc nie wiem, może tak. No właśnie.
<laughs>
Ale nie, no może nie był poddany jeszcze obiekt.
Tak, różne takie były opowieści. Czekaj, tu byliśmy?
Nie, tam nie żeśmy.
Nie. Dobra. O, tu mamy zawalisko, tu też było zamurowane, ktoś rozkuł.
Ale po co?
Chciał się doszukać skarbów i ich nie znalazł prawdopodobnie. Ale jak widzicie, obiekt jest naprawdę duży. Tu mamy drugie wyjście ewakuacyjne. Takie same, którym wchodziliśmy, tylko to jeszcze jest no nierozwalone, że tak powiem.
Masa izb, ale takie mocno ogołocone, nie ma napisów. Tu jeszcze mamy resztkę mocowania do pryczy, do podwieszania. Dobra, przypominam, że jesteśmy na kondygnacji drugiej. No i tutaj gdzieś mamy schody. I jak widać, ten luk towarowy się ciągnie zawsze tak symetrycznie przez wszystkie kondygnacje. Tutaj jeszcze jakieś resztki. Coś tu stało. No. Tu mamy znów taki zbiornik jak na 743 był wycięty o wiele bardziej, a tu on się lepiej zachował. Aż się dziwię, że ktoś nie chciał tyle blachy jednak jeszcze dalej rwać jej.
Może już wiesz.
No zobacz, to jest jakaś piąteczka. Nie, to jest szóstka. Nie, nawet może jeszcze grubsza, zdycha. Nie wiem, gdzie to urosło rdzy na tym.
Nieźle.
Mamy tutaj kilka ton złomu i jakby nie patrzył pewnie. Moi drodzy, to co jest najciekawsze, jeżeli chodzi o bunkry latem, to chłód. Chłód tak zwany betonu i stali. A my zwiedzamy dalej. I kolejne schody. Woda czyściutka. Zobaczcie, ileś tam metrów pod ziemią, a woda jest czyściutka.
Panzerwerk 741. Był to ciekawy obiekt czterokondygnacyjny, należący do grupy warownej Lucow. Posiadał odporność B, co mówiło nam, że jego ściany mają grubość 1,5 metra. Wybudowany został w 1939 roku. Górna kondygnacja jest prawie w całości zniszczona. Stan zachowania 65%. Grupa warowna Lucow to jeden z najbardziej tajemniczych zakątków Międzyrzeckiego rejonu umocnionego. Ten rozbudowany system fortyfikacji, zbudowany przez Niemców przed II wojną światową, miał stanowić nieprzekraczalną przeszkodę dla wroga. Choć wiele obiektów nigdy nie zostało ukończonych, pozostałe po nich ruiny wciąż robią ogromne wrażenie.
Ja się tylko zastanawiam, gdzie on miał być połączony, bo no,
To nie ma nic, nie? Tam widać dziurę, a tu nie.
ale kto go tam wie.
Dzisiaj grupa warowna Lucow to przede wszystkim ruiny. Mimo to wciąż można poczuć atmosferę tamtych czasów. Zachowane fragmenty schronów, takie jak grube ściany, resztki pancerzy i głębokie szyby, pozwalają wyobrazić sobie, jak wyglądało życie w tych miejscach.
Moi drodzy, te trzy kondygnacje w dół na pewno bardzo ciekawe, ale jeszcze warto zwiedzić samą górę. Tak więc obkręcam kamerę i zaraz Wam wszystko pokażę. Obiekt jest rozległy, bo on jeszcze tam idzie, nie? A tu jest ta zamurówka.
To zamurówka. Wiesz co, może zrobili tą zamurówkę, żeby nie tyle co ludzie nie wchodzili, żeby się nie sypywał tam żaden piasek, błoto ani nic.
Może tak czy siak śrubka została.
Masakra. Tam druga jest. I trzecia.
No bo tutaj kopuła była przykręcona, nie? Zawsze mi się podoba, że wszędzie złomiarzy było dużo, ale nawet tak odstający metal jednak się nie chciało ciąć, bo by więcej energii wywalił niż zyskał tego złomu. Tu jest jeszcze fajne miejsce. Fajne miejsce do zrobienia zdjęcia.
Tu możemy za chwilę sobie zejść. Ale tu jest bardzo fajnie, też charakterystyczna kopuła.
Wow.
Ale zobaczcie, jak wrośnięta w ziemię. Piękne miejsce do zrobienia sobie zdjęcia. Moi drodzy, bardzo charakterystyczne miejsce dla wszystkich maniaków MRU. Jakby zwiedzanie tej pierwszej kondygnacji też jest takie niebezpieczne, nie? Bo jak się ktoś tutaj ładnie poślizgnie, to wpadnie do drugiej. No niestety góra standardowo wysadzona dosyć mocno. Ale tu widzimy, jaki ten obiekt był duży. Też troszeczkę się chyba poprzesuwał, bo ma... Ale nie aż tak jak tamten. Tamten to fajnie, bo te drzwi się tak zrobiły i tak dalej. A tu jest chyba to miejsce...
No.
To nie jest to miejsce, gdzie są te schody?
No chyba tak.
Czy mi się myli? No tak strzelam. Widać, że też tu tędy ktoś chciał wchodzić. Tutaj ładnie ściana się przewróciła, strop się skrzywił i wyszła nakręteczka. O!
Mała jest.
Ja ją biorę do domu. Przyznaję się, bez bicia. I wszystko to, do czego nie szliśmy, nie szło zajrzeć od tej drugiej kondygnacji. To tutaj z pierwszej można sobie zaglądnąć. No dobra, teraz troszeczkę. Zobaczcie, jaka nakręteczka. Jedno jest pewne, nawet w domu nie mam takiej żabki, żeby to złapać. <laughs> 70 albo nie wiem ile.
Ale też muszę Ci powiedzieć, że podobne widziałem właśnie konstrukcję z nakrętkami i z tymi prętami na jednym z mostów w Siekierkach.
To mi się wydaje, że to mogła być taka sama jakaś tam myśl technologiczna, nie? Fajna jest ta podkładka, która to miała docisnąć, to nie?
No właśnie, no taka raczej konkretna, <laughs> można powiedzieć. Która spełniała swoje zadanie.
Teraz zobaczcie, tutaj też widać te dwuteowniki w suficie. One są, no, co ile? Co 40 cm, tak mniej więcej. Pomiędzy nimi jest blacha. Wszystko ta blacha miała służyć temu, że jak był wybuch, a czy jakaś bomba by spadła cokolwiek od góry, to antyodpryskowa miała być. Normalnie by się zaczął sufit kruszyć żołnierzom na głowy.
To dosyć dużą siłą.
Tak, a po drugie, no już nieraz widzieliśmy na filmach, na naszym kanale, pokazywaliśmy Wam, jak te sufity są bardzo mocno zniszczone, pogięte i tak dalej. Więc teraz sobie można wyobrazić, jaką trzeba było siłę użyć, żeby tyle tych dwuteowników wygiąć, nie? To jest
Naprawdę.
niewyobrażalna sytuacja. No, tu mamy jakieś wejście, ale chyba tu się nie będziemy zapuszczać.
No tutaj to mamy sufit. To jest dosyć też ciekawe.
Wrócony, nie?
Tak, on tu jest sufit wywrócony do góry nogami. Tamten hak od luku transportowego widać. Tu może tam spróbuję jakoś podejść, bo na kamerze tego chyba nie widać. No w każdym bądź razie jest do góry nogami. No nie jest to najlepsza pora na kamerowanie takich obiektów, bo mało widać.
Tego nie widziałem w żadnym obiekcie, że takie pasy.
Akurat na tym pancerwerku jest sporo takich miejsc. Dokładnie takie miejsce jest, Przemek, tam gdzie jest ta kopuła wrośnięta w drzewo.
No tak widziałem z drugiej strony.
Też takie coś jest.
Co to miało służyć?
Nie wiem, ale wydaje mi się, że to tak jakby ten obiekt, on tu nie był ścianą prostą, tylko on tutaj
Zakręcał.
jakby mieli go ścienić, nazwijmy to tak, no jakby zakręcał, no tak, to tak.
Dlatego taki szonek zrobili, bo nie mieli większych desek.
Tak, to takie, ale jest bardzo specyficzne, bo no to nie jest wszędzie. A jeżeli się mylę, że to służyło czemuś innemu, to napiszcie w komentarzach. Choć wydaje mi się, że to tutaj nie ma co się doszukiwać jakiejś nie wiadomo jakiej teorii,
Chyba nie.
ale nie każdy obiekt coś takiego ma. A no właśnie, tutaj też widać, że on, przede wszystkim ten obiekt tutaj był zaokrąglony, bo on tu szedł ku górze, nie? On nie był taki w kwadrat robiony. No i musieli to jakoś wyprowadzić. No. Cyk, tutaj była ściana prosta, on się trochę przekrzywił. Takie wyprofilowanie betoniku. Ok, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Panzerwerk 741. Kiedyś na nim byłem i jest taki odcinek na naszym kanale Military Hiking, ale przypadkowo byliśmy tutaj w tym miejscu i warto było odwiedzić, wrócić na te stare śmieci i zobaczyć, co tutaj się dzieje. Nie zmieniło się od kilku lat nic ani na plus, ani na minus, więc chyba dobrze. A wy, moi drodzy, pamiętajcie o subskrypcji kanału. Jest ona dla nas bardzo ważna, aby nas algorytm YouTube'a coraz bardziej lubiał. Póki co dziękuję, że dotarliście do tego momentu odcinka. Trzymajcie się. Cześć.